Czym różni się spółka cywilna od spółki jawnej? Spółka cywilna i spółka jawna to w pewnym sensie dwie najprostsze, najmniej skomplikowane rodzaje spółek. A która spółka bardziej nadaje się do prowadzenia działalności gospodarczej? Na takie pytanie będziesz musiał odpowiedzieć sobie sam, biorąc pod uwagę sytuację, w której się znajdujesz. Decyzja taka powinna być jednak podjęta w oparciu o najistotniejsze różnice występujące pomiędzy tymi spółkami. I to właśnie te różnice, różnice, które moim zdaniem mogą decydować o wyborze jednej albo drugiej spółki, przedstawię Ci w tym materiale wideo. Nazywam się Wojciech Rudzki, jestem prawnikiem, jestem aplikantem adwokackim, jestem autorem bloga spółka cywilna kropka info. Jeżeli nie miałeś jeszcze okazji odwiedzić mojego bloga, zrób to teraz. Serdecznie zapraszam Cię do jego odwiedzenia. Mam nadzieję, że znajdziesz tam mnóstwo przydatnych informacji na temat spółki cywilnej. Po pierwsze, spółka jawna to w przeciwieństwie do spółki cywilnej odrębny byt prawny od swoich wspólników. Niesie to za sobą szereg praktycznych konsekwencji. Na przykład spółka jawna, a nie jej wspólnicy, jest stroną zawieranych umów. To spółka jawna, a nie jej wspólnicy jest stroną postępowań sądowych. To spółka jawna, a nie jej wspólnicy w pierwszej kolejności odpowiada za swoje długi. To spółka jawna, a nie jej wspólnicy jest przedsiębiorcą, prowadzi działalność gospodarczą. Po drugie, to spółka jawna, a nie jej wspólnicy odpowiadają za zobowiązania zaciągnięte przez spółkę jawną w pierwszej kolejności. Odpowiedzialność wspólników za zobowiązania tej spółki ma tak zwany charakter subsydiarny. Do tej odpowiedzialności dochodzi w pewnym uproszczeniu dopiero w braku możliwości przeprowadzenia egzekucji z majątku spółki albo przeprowadzenia egzekucji bezskutecznej. Przypominam, że w przypadku spółki cywilnej to jej wspólnicy odpowiadali za zobowiązania w pierwszej kolejności. Po trzecie, spółka jawna działa na podstawie zupełnie innych przepisów niż spółka cywilna. Sposób działania spółki jawnej określają przepisy Kodeksu spółek handlowych, zaś w przypadku spółki cywilnej przepisy Kodeksu cywilnego. Można przyjąć, że prawna regulacja spółki jawnej jest w konsekwencji tego bardziej rozbudowana i odrobinę bardziej skomplikowana niż ma to miejsce w przypadku spółki cywilnej. Nie znaczy to absolutnie, że jest to wada spółki jawnej. Z punktu widzenia wspólników ma to swoje plusy i swoje minusy. Natomiast możemy przyjąć, że regulacja prawna dotycząca spółki cywilnej jest prostsza, mniej rozbudowana, mniej skomplikowana. Po czwarte, spółka jawna podlega rejestracji w K R S, w Krajowym Rejestrze Sądowym. Niesie to za sobą szereg konsekwencji praktycznych, na przykład możliwość posługiwania się w obrocie odpisami z K R S-u, na przykład ujawniającymi osoby uprawnione do reprezentacji spółki jawnej, powoływanie się na domniemanie prawdziwości danych ujawnionych w tym rejestrze, lecz także konieczność bieżącej aktualizacji zmian zachodzących w spółce, na przykład ujawnianie zmian w umowie spółki, ujawnianie sprawozdań finansowych. Może to wymagać poświęcenia pewnej ilości czasu albo poniesienia pewnych wydatków związanych z obsługą tej spółki. Możemy przyjąć, że fakt wpisania spółki jawnej do K R S u to coś istotnego dla kontrahentów tej spółki. Ci kontrahenci mogą zweryfikować tą spółkę, osoby, które działają w imieniu spółki, przynajmniej w podstawowym zakresie. Zwiększa to bezpieczeństwo i zaufanie obrotu, zwiększa zaufanie do samej spółki. Co powinieneś zapamiętać po obejrzeniu tego materiału wideo? Spółka jawna to spółka najbardziej zbliżona do spółki cywilnej spośród innych spółek prawa handlowego. Pomiędzy tymi spółkami istnieją jednak znaczące różnice. Spółka jawna posiada podmiotowość prawną, jest bytem innym od jej wspólników. Odpowiada za zaciągnięte przez nią zobowiązania w pierwszej kolejności. Jej funkcjonowanie jest oparte wreszcie na innych przepisach, podlega także obowiązkom rejestrowym, więc pomimo tych podobieństw zachodzą pomiędzy spółką cywilną a spółką jawną istotne różnice. Mam nadzieję, że informacje, które przedstawiłem Ci przed chwilą, były dla Ciebie przydatne. Nazywam się Wojciech Rudzki, jestem prawnikiem, jestem aplikantem adwokackim, jestem także autorem bloga spółka cywilna kropka info. Serdecznie zapraszam Cię do odwiedzenia mojego bloga.